Co tu się dzieje? Pozwolę sobie przytoczyć rozmowę telefoniczną sprzed dwóch i pół godziny. Grisza, zrób mi przysługę. Pomożesz mi? Chcę wysłać ciężarówkę z warzywami do Gazy. I niestety poprosili mnie, żebym zapłacił im siedemdziesiąt tysięcy szekli tylko po to, żeby zapłacić komuś, kto pozwoli im wjechać ciężarówką. Na żywo później mogę ci wysłać nagranie rozmowy telefonicznej. Możesz do niego zadzwonić. Wczoraj zadzwonił do mnie facet z Gazy, z którym wcześniej pracowałem, i powiedział mi: Grisza, za każdą ciężarówkę, którą uda ci się skoordynować i pomóc nam przywieźć do Gazy warzywa, to będzie siedemdziesiąt osiemdziesiąt szekli, spodnie, cokolwiek. Za jedną ciężarówkę można dostać około sto pięćdziesiąt tysięcy szekli. Teraz pytam cię, kto może zapłacić takie pieniądze? Co tu jest nie tak? Co jest z nami nie tak, że nadal wysyłamy pomoc do Gazy albo nadal pozwalamy, by pomoc była tam dostarczana, wiedząc, że jedynymi, którzy mogą sobie pozwolić na takie sumy pieniędzy, jest tylko Hamas. To oni jedyni mają te pieniądze?